O nie tak miało to wyglądać. Hiszpan wie, że popełnił tutaj błąd. Uderzenie z bardzo dalekiej odległości. Raczej podanie. Oczywiście play-offy. Żmijewski na lewą stronę. Dobrze teraz drybluje i poda jeszcze Diego. Będzie chciał uderzyć. Nie będzie miał takiej możliwości Hiszpan. O, w tej podstawowej piątce, ale jakiś czas temu z parkietu zszedł, żeby się znowu na nim pojawić. Świetna akcja, która zakończy się bramką. Dopiero co mówiłem o wejściu Adama Wędzonego i on to robi. Pojawia się Maksym Panasenko. Uderzenie, a właściwie podanie do, do Carlosa, który wbiegał już w pole karne. Znowu niedokładne przyjęcie, wraca się Bochnia. No, ale zależałoby teraz na pewno gościom, żeby nie stracić tej bramki na remis, a może być druga? Tak jest! Łukasz Biel! Ono wywalczyli sobie te drugie trafienie. Wilanów chciał już postawić wszystko na grę w ataku. Ustawieni całą czwórką we własnym polu bramkowym są zawodnicy gospodarzy. Strzał, ale interwencja Mianowicza. Udało się piłkę przekazać do lewej strony. Ładnie teraz z piętą do kolegi z drużyny, ale jest szansa na kontrę. Jest też interwencja Mianowicza. Doskonale Państwo wiedzą, czy był faul, czy nie, zależnie komu Państwu kibicują. Decyzja na pewno nie była aż taka oczywista. Teraz świetny strzał z obrotu Jakuba Wankiewicza. Oczywiście czerwona koszulka, po tym można to rozpoznać. Pusta bramka, uderzenie, czy to będzie trzy? Ależ, ależ błąd, ależ to dużo kosztuje teraz drużynę z Wilanowa. No fatalne to rozpoczęcie. Nie każdemu zawodnikowi na pewno by się to opowiadło. Cabalczeta, wysunięcie, to będzie bramka numer cztery. Dopiero co czas prosił Maciej Karczyński. Trochę gra zwolniła, trochę długo pograliśmy, o piłka cały czas poza boiskiem, ale co z tego, to jest piąte trafienie. To jest kolejny już pogrom. Łukasz Biel w ostatnich miesiącach, może ten jeden poprzedni, właśnie w Bochni był jednostronny ponownie z korzyścią tutaj dla B S F-u. Dzisiaj wygląda to dokładnie tak samo, bo mecz kończy się wynikiem pięć do zera dla drużyny B S F-u A B J Bochnia. No to A Z S Uniwersytet Warszawski Darkom Wilanów bez nawet jednej bramki. Widzieliśmy tę statystykę strzałów. Prawie wszystko lądowało obok bramki. No nie da się wygrać spotkania, nie strzelając nawet jednego gola. Wszystko świetnie dzisiaj funkcjonowało w ekipie Bochni. Chyba tym momentem zwrotnym było wstawienie piątego zawodnika do gry w polu w ekipie gospodarzy.